W czasie zajęć dydaktycznych będę chciał Państwa namówić na zrealizowanie małego projektu. Projekt można porównać do takiej lalki, matrioszki, którą być może Państwo znacie. To, co widać na zewnątrz, to projekt taki, jak on wyjdzie. Być może niedoskonały, być może z błędami, to, co będą widzieli inni, ale jest coś znacznie ważniejszego, bo w środku to, czego nie widać, to będzie wszystko to, co będziemy razem ze sobą robili, a więc praca zespołowa, uczenie się kompetencji pracy zespołowej to nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Uczenie się wdrażania wiedzy teoretycznej w praktyce, nawet jeśli są to małe rzeczy i tego nie będą inni widzieli. To zostanie w nas jako kompetencja, jako ważna rzecz dydaktyczna, która się wydarzy w trakcie zajęć. Ale jest jeszcze coś, co jeszcze jest mniej widoczne, coś, co zostanie w środku nas, każdego studenta, we mnie również, bo też będę się uczył. Wszystkie kompetencje, wszystkie wspomnienia, wrażenia, które zostaną w każdym z Was. Umiejętności, doświadczenia, pomysły. Nie bójmy się popełniać błędów, to są tylko ćwiczenia. Robimy to, żeby poznać i pracę zespołową, i spróbować. I ważniejsze jest nie to, co zostanie na zewnątrz, aczkolwiek będzie to wartościowy projekt, ale to, co zostanie w nas, relacje, jakich się nauczymy, bo uczenie się to przede wszystkim relacja z innymi, dialog, wymyślanie, uczenie się pracy zespołowej, co nie jest takie oczywiste i co nie jest takie e, łatwe. Tego się na tych zajęciach nauczymy.